Dzisiaj testować będziemy wóz rzadko spotykany. Spokojnie zmieszczą się w nim 4 osoby, ale czy można go nazwać rodzinnym? Nie do końca. Niestety dużo pali, jest drogi w utrzymaniu. W terenie radzi sobie bardzo dobrze, chociaż być może nie wygląda. Drodzy Państwo, pierwszy w internecie test Abramsa M1 A1. Spróbuj moich cukierków, KRZYŚKI o smaku czekolada chili, dostępne tylko w sklepie SFD. Użyj kodu ZERO i zamów taniej.
Partnerem programu jest aplikacja inwestycyjna XTB. XTB. Tu pracują Twoje pieniądze.
Partnerem strategicznym kanału Zero jest Kuchnia Vikinga, największy dostawca dań gotowych w całej Polsce.
Najlepsze cashbacki w ponad 150 sklepach. Płać i oszczędzaj z kartą Zen.
Sport lubi zaskakiwać, ale nie tych, co grają w fuksiarz.pl. Odbierz zwrot do 1000 zł w gotówce za pierwszy zakład.
Gdybym miał porównać bryłę tego wozu do seryjnie produkowanego samochodu, to chyba Tesla Cybertruck. Z minusów, jakie dostrzegłem na samym początku, dość trudno się do niego wchodzi. Nie ma tu drzwi, nie ma uchwytów, trzeba się po prostu wdrapać. Więc nie jest to pojazd dla starszych osób. Jeśli myślą Państwo o zakupie takiego akurat modelu, no to problem polega na tym, że po pierwsze jest trudno dostępny, drogi, dużo pali, bo 1000 litrów na 100 km, no ale przede wszystkim potrzebna jest załoga, która umie to obsługiwać. Na szczęście z nami taka załoga jest. Dzień dobry.
Witamy serdecznie.
Możemy poopowiadać o tej maszynie?
Oczywiście.
To jest najnowszy model?
Nie.
A czego w nim brakuje względem tego, co mają najnowsze modele?
Przede wszystkim mówimy o nim, że jest bardziej analogowy. Troszeczkę jest mniej elektroniki, my akurat sobie w nim to chwalimy. Jest po prostu prosty w obsłudze. Różnica też zewnętrznie polega przede wszystkim na tym, że z tyłu mamy agregat prądotwórczy dodatkowy. W nowszych wersjach już tego nie mamy. Jeśli chodzi o stanowisko dowódcy, mam tutaj w nowszych wersjach, nazywa się to crossem i jest w pełni zautomatyzowane. Tutaj jest razem z moim włazem W wersji V2, w wersji V3 jest troszeczkę bardziej wysunięty do przodu i ja na przykład nie muszę w ogóle wychodzić z czołgu, żeby poruszać. I mamy jeszcze dodatkowo w nowszych wersjach kamerkę CATV, która pozwala mi w zasadzie oddzielnie niż działonowy przeszukiwać teren, prowadzić obserwacje. No tutaj niestety tego nie mamy, to jest wersja po Marinesach amerykańskich, troszeczkę uboższa.
To, co mnie zaskoczyło, to jak tu jest ciasno, bo to jest duży czołg, wielki czołg z zewnątrz, a w środku nie ma na nic miejsca. Ja się wychowałem na czterech pancernych i psie, no to oni jednak sobie w takim pokoiku siedzieli, gadali, psa zmieścili i mogli jechać przez całą Polskę, a tu jest strasznie klaustrofobicznie.
No tak, no ale jak to mówimy, coś za coś. Tu przede wszystkim chroni nas bardzo gruby pancerz, więc no niestety tego miejsca jest o wiele mniej. Porównując właśnie ten model czołgu M1A1, to i tak mamy większą swobodę w czołgu, ponieważ właśnie w najnowszych modelach dochodzi już dużo elektroniki, komputery, właśnie wszystkie pokładówki jakieś, wszystko już działa elektronicznie, więc tego miejsca jest jeszcze mniej.
Stanowisko
Kierowcy, tak, to jest stanowisko kierowcy.
kierowcy, tak można powiedzieć? Kierowca to jest w autobusie, a tutaj to...
No a tak samo w czołgu kierowca.
Okej. No to jest no wyjątkowo już takie mizerne, żeby jeszcze... Chociaż z drugiej strony należąco trochę jak w Porsche, bo w Porsche też się tak...
Tak, dokładnie, no zawsze mówiliśmy, że właśnie kierowca ma najwygodniej.
Najwygodniejsze jest.
Też sam tam jest, więc jest po prostu u siebie.
Aha.
Wolimy niby te czołgi M1A1 przez tą większą prostotę, jeśli chodzi też o budowę i same też jakieś naprawy.
Mniejsza awaryjność jest przede wszystkim.
Tutaj mamy też większą szansę sami coś naprawić, niż wzywać od razu specjalnych mechaników, gdzie już jednak w tych trójkach to głównie ta elektronika, więc my sami przy tym już działać nie możemy.
To teraz sprawdzimy, jak się tym kieruje, tak?
Tak, tak, oczywiście.
I ja mam tam wejść.
Więc najlepiej nogami. Najpierw usiąść nogami.
Dobra. Okej. Dobra.
I już lekko kucnąć i się obracać, tak żeby nogi wyprostować właśnie tam pod kierownicą. Więc to już jest taki obrót. O, dokładnie.
Okej. Dobra. I to ma prawa noga gaz?
Nie, gaz jest ogólnie w manetkach. Tutaj.
<laughs> Okej, jak w motorze.
Tak, dokładnie. Bo to jest automatyczna skrzynia biegów, więc mamy dwa biegi do przodu.
Aha.
Neutralny, wsteczny i jest tak zwany pivot, czyli obrót w miejscu.
Aha.
Żeby czołg mógł łatwo manewrować na jakiejś twardszej powierzchni, jest mało miejsca, to właśnie wtedy się obracamy po prostu w miejscu, gąski działają wtedy przeciwbieżnie.
No dobra, ale ten zakres ruchu manetki jest dość mały.
Oj, to już mówię, już pokazuję. Tu ogólnie można sobie ustawić, jeśli chodzi.
No, regulowana kierownica, drodzy Państwo.
Tak.
Więc tu kierowca, tak jak mówię, praktycznie wszystko może dostosować po prostu do siebie, więc
Nie, ale zakres ruchu tej manetki jest malutki. Przekręcam, jest koniec.
tak.
To jak tu wyczuć prędkość?
Tu akurat wystarczy już lekki ruch robić, on już dostaje dosyć dużej mocy, więc to kierowca też musi sobie po prostu wyczuć, ile może pozwolić.
Aha. Maksymalna prędkość?
Jeśli chodzi o jakiś łatwy teren, około 70 km na godzinę, można nawet ponad.
Mhm.
Jeśli chodzi o jakiś trudny teren, no to mówimy, że tak 46 km to jest taki przede wszystkim bezpieczny też dla załogi.
Okej. A jak jechaliśmy przez ten piach, bo ja byłem zaskoczony, że to w ogóle nie czuć tych wertepów, to znaczy to płynie jak jacht po wodzie, to wtedy z jaką prędkością jechaliśmy?
Tu było niecałe 20, więc to było wolniutko, można powiedzieć.
Okej. Wydawało mi się, że tak szybko. No spoko. A te pedały w takim razie do czego są?
Tak, środkowy pedał jest to po prostu zwykły hamulec manualny, a tamten jest parkingowy, ręczny tak zwany.
Aha, oba hamulce.
Tak.
No dobra, nie będziemy hamować przecież. A takie głupie pytania zadam. Klimatyzacja jest? Nie, no serio, pytam.
Powiem tak, w tym modelu nie ma takiego czegoś.
Niestety nie ma.
Używamy sobie niekiedy systemu NBC, żeby jakiś tam lekki nawiew był. Już w modelach najnowszych nie jest to też dokładnie klimatyzacja załogi, co chłodzenie podzespołów elektronicznych, ale jednak wtedy robi się już czołg jak w lodówce, więc to już jest
Troszeczkę chłodniej.
Mhm.
taki plus dla załogi przede wszystkim.
Czyli tęsknicie jednak za klimą.
No są dni takie, że jest ciężko w czołgu, no nie ma co ukrywać. Na przykład wycofywanie do tyłu w tym modelu nie mamy jeszcze kamery tylnej, więc zamknąć oczy i tak, zamknąć oczy i słuchać dowódcy lub ładowniczego.
Mhm. Bez kamery cofania i bez czujników parkowania.
To dlatego musi być bardzo zgrana załoga, bo często są tereny takie, że no dosłownie na centymetry się jedzie.
Aha.
No i tu musi być ta pewność w załodze, że no tak jak powie, tak robimy, co nie?
No i domyślam się, że może być taka presja jak czasami jak w niektórych, powiedziałbym, toksycznych związkach, czyli że stamtąd słychać, jak jedziesz, baranie, nie tutaj.
<laughs> No, zdarza się.
A jak właśnie mielibyśmy działanie bojowe, to jak wyglądałaby moja pozycja?
To wtedy właśnie znów trzeba pociągnąć do siebie, spuścić całkowicie do dołu. I teraz tak. No i całkowicie puścić. I teraz tak, uwaga, jeszcze wychylić się do przodu lekko. Tutaj jest zagłówek. I tak samo mamy tutaj stabilizację.
Okej.
Jeśli się obróci pan, to tutaj jest taki przycisk.
No.
Trzeba poruszać tym. O, i tu się ustawia też pod siebie, bo to w różnych kątach można sobie ustawić.
Okej. Aha, okej.
Kierownicę wtedy możemy wypuścić jeszcze bardziej do przodu. Wystarczy pociągnąć. I ona się zblokuje, w jakiej pozycji tam będzie nam najwygodniej.
Ej, ale to jest wygodne.
Tak. No ogólnie mówiliśmy, że kierowca ma chyba jeden z najlepszych stanowisk, jeśli chodzi o taką jazdę.
Naprawdę. Nie, no to jest szczerze, to jest jak biznes klasa w samolocie, jak się tak rozłoży fotel.
Ale same jakieś przyrządy do nawigacji, no już nie będę mówił, że Google Maps, ale generalnie, żeby wiedzieć, gdzie się jedzie, to nie ma nic takiego?
Kierowca bezpośrednio nie ma, to ma właśnie dowódca, dlatego to dowódca właśnie wyznacza kierunek jazdy. Zadanie kierowcy jest to, żeby znaleźć ścieżki jak najbardziej ukryte, żeby nie poruszać się na otwartej przestrzeni, no bo wtedy jest czołg widoczny, no i jest łatwym celem.
Mhm. A jak na filmach oglądamy o samolotach, że nie wiem, ktoś wystrzeli rakietę w samolot, to oni tam wszystko się świeci na czerwono, że rakieta nadlatuje, to tutaj też tak jest?
A <laughs> w jedynkach nie ma, mówimy właśnie o czujnikach właśnie wykrywania celów, nie, w czołgach raczej tego nie ma.
Nie?
Występują już w tych nowych wersjach zagłuszarki, jeśli chodzi o drony, właśnie jakieś pociski namierzane, no to można właśnie użyć takiej zagłuszarki.
Mhm.
Jest tam wykrywanie, jeśli chodzi o cel, no ale my głównie, żeby właśnie uniknąć czy to laserowania, czy coś, to używamy sobie granatów dymnych, które są w wyposażeniu czołgu właśnie z dwóch stron, no bo to przerywa po prostu falę lasera lub jakiegoś ultradźwięku, żeby zgubić ten pocisk.
Mhm. 9000 kilometrów przejechał.
No. Znaczy, ile?
Ile rocznie przejeżdża czołg? 9000.
Nie, to jest 900. Bo nie jest liczony właśnie ostatnio już, bo tak, 900.
A, okej, dobra.
No, tak.
Okej, 929 km przejechanych i 300 metrów.
Tak. No ogólnie,
Okej. To nie, to nówka sztuka.
no powiedzmy, no te czołgi ogólnie, on jest po prostu nowy, tak jakby w wyposażeniu w środku, no bo one są przejmowane, tak jak mówiliśmy, po Marines, więc to jest rok produkcji, końcówka lat 80., początek 90.
Mhm.
No i żeby odpalić ten czołg, wystarczy teraz jeden guzik.
Start? Nie, tu.
Dokładnie ten i przytrzymujemy go 2-3 sekundy. Wciskamy, przytrzymujemy i to tyle.
I mam to zrobić? Czyli start stop taki ten, jak w samochodach teraz. Nie kluczykiem.
I tyle. I on już się odpala.
Ale by się pan zdziwił, jakbym teraz tutaj za manetki złapał.
<laughs> No. <laughs> Ja bym się zdziwił.
Nie?
Ogólnie niech on teraz się rozkręci, bo ogólnie tutaj właśnie przez to, że to jest turbina gazowa, to ona musi przejść sekwencję chłodzenia silnika.
Okej.
I ona trwa 2 minuty. W nowszych czołgach to jest właśnie naciśnięcie raz przycisku wyłączenia, a w tych troszeczkę to inaczej wygląda, ponieważ musimy pociągnąć to do góry.
Mam to zrobić?
Tak. I puścić. I już jest taki specyficzny dźwięk. I tutaj mamy kontrolkę, która miga tutaj. I musimy czekać, aż ona zgaśnie. Cała sekwencja trwa no około tych 2 minut, więc czekamy po prostu, jeśli ona zgaśnie, to wtedy będziemy wyłączać poprzez ten przycisk. Ciągniemy i do dołu, więc po prostu czekamy, aż zgaśnie dioda i zgasimy go.
Okej. A to jest co?
To jest lampka ogólnie, żeby sobie podświetlić, bo to w nocy się jeździ, to też potrzebujemy.
A. To co mnie zainteresowało, to lampka.
<laughs> Czerwony.
<laughs> Dobra.
To jest tak zwany ratunkowy. Jeśli już tak mocno czołg oberwie, że praktycznie silnik już ledwie zipie, to wtedy kierowca musi sobie już wybrać któryś z biegów, ciągnie właśnie za tą wajchę. No i można powiedzieć, że na ostatnich tchnieniach silnika może jeszcze się wycofać. On jedzie maksymalnie tam do 30, może na tym jechać kilometrów na godzinę, ale ma szansę po prostu wycofać się z pola walki.
Mhm.
Ale wtedy już silnik jest no, dosłownie na żyletki, bo to rozwali cały silnik już do końca. O, ciężko.
Dobra, nie jest tak źle. Jak widziałem, jak pan wychodził, to myślałem, że będzie gorzej. Wy jesteście taką jedną stałą ekipą, która razem trenuje, jeździ na patrole jakieś, nie wiem, w ramach ćwiczeń, jak rozumiem, czy też to się trochę rotuje?
W tej chwili jesteśmy troszeczkę poskładani. Tutaj akurat jest kierowca, który jest ode mnie z załogi. Natomiast pozostałych panów mamy w tej chwili na urlopach. Jest sezon urlopowy, także ja sobie pozwoliłam zapożyczyć dwóch fajnych chłopaków z zaprzyjaźnionej załogi. Ale często na poligonach też tak bywa, że kogoś nie ma, bądź nie może wziąć udziału z jakiegoś powodu, więc po prostu po koleżeńsku się wymieniamy, współpracujemy razem. Uważam, że powinniśmy się zgrywać jako załoga, ale fajnie jest też współpracować z innymi, w razie czego, prawda? Także różnie. W tej chwili jesteśmy po połowie.
Co jest najbardziej w tym czołgu zaskakującego dla takiego laika jak ja? Z czego ja sobie nie zdaję sprawy, a zaraz mi powiecie, że to istnieje i ja zrobię wielkie oczy.
No akurat ten model czołgu może brodzić. Tak jak właśnie pani kapral mówiła, że jest to po jednostkach Marines, więc one chcąc nie chcąc, zjeżdżając z statków, musiały do pewnego momentu brodzić, więc on ma jeszcze specjalne oporządzenie, które jest montowane, uszczelka pompowana w wieży, no i możemy praktycznie do wieży sobie nim jeszcze w wodzie przemieszczać.
Czyli do którego miejsca zanurzenie?
No ogólnie, żeby nie zalać już wieży, co nie, do włazów, więc tak mniej więcej do szczytu wieży możemy, tak, około właśnie 2 metrów.
Czyli dotąd. Czyli 2 metry głębokości mniej więcej.
Przede wszystkim w Abramsach to odseparowana amunicja cała, więc to jest jedyny czołg póki co, który to posiada. No i to jest przede wszystkim wielki komfort dla załogi, no bo przede wszystkim bezpieczeństwo załogi. Jeśli nawet dostaniemy w ten skład amunicyjny, mamy specjalne pokrywy z tyłu na wieży, które eksplodują i całe ciśnienie idzie na zewnątrz, nic nie idzie do środka.
Tak, przedział załogi, przedział bojowy jest chroniony. Drzwi od tak zwanego, my na to mówimy, pieca na amunicję są tak skonstruowane, że właśnie tak jak tutaj pan się wypowiadał na temat właśnie jakiegoś, nie wiem, uderzenia w skład amunicji, Podmuch wybuchu będzie wyrzucał do góry klapy, nie wypchnie nam do środka tymi drzwiami. Także jest to bardzo duża ochrona dla załogi, ale czy akurat będą celować nam w skład amunicji?
Nie wiem.
Trudno powiedzieć. Jest to plus.
Tutaj wcześniej, zanim wystartowaliśmy, stał też Leopard. On sprawia wrażenie z wyglądu groźniejszego czołgu, ale nie wiem, czy to tylko wygląd, czy fakty również.
Znaczy, to są bardzo podobne czołgi, jeśli chodzi właśnie o bojowość. Każdy ma swoje plusy i minusy. Mi się wydaje, że no, może wygląd przede wszystkim właśnie stwarza takie pozory.
Armaty mają dokładnie tą samą.
Tak, armata jest dokładnie ta sama.
Jest identyczna, nawet jak pan sobie tutaj spojrzy, bo stoi za nami. Tylko on przez kształt, dokładnie, przez kształt wieży po prostu wydaje się, że ta armata jest tak jakby troszeczkę inna, one są dokładnie te same, ten sam kaliber 120 mm, nawet chyba w tym samym miejscu są wytaczane.
A, to jest Leopard, no właśnie.
Różnice, no to tak jak widzicie, no, przede wszystkim zewnętrzne, silnik. Tam mamy silnik diesla, tutaj mamy turbinę na paliwo lotnicze, także to...
To lepiej czy gorzej? Bo chyba trudniej zdobyć.
Znaczy, ogólnie jest...
Jakby co, że tak powiem.
Znaczy, generalnie to jest silnik taki, jak na przykład w Apache, w śmigłowcu. Więc no, dostępność, jeżeli chodzi o taką mobilność jakąś gdzieś tam armii, no to jeżeli mamy śmigłowce gdzieś tam i byłyby czołgi, no to myślę, że nie jest aż taki duży problem. Ale tutaj na przykład musiałby się wypowiedzieć na przykład mój kierowca na temat tego, jak się jeździ takim silnikiem, bo to są też różnice, jeśli chodzi o użytkowanie.
Tak, no wiadomo, że jest to turbina gazowa, więc ma lekkie opóźnienie, więc kierowcy są szkoleni, żeby jednak jakiś ruch wykonywać nieco wcześniej, te 2-3 sekundy wcześniej. A jeśli właśnie mówiliśmy o paliwie, no to największy atut tych silników jest to, że to jest wielopaliwowy, więc równie dobrze może jechać na dieslu, na paliwie, tylko tu już jest różnica, jeśli chodzi o żywotność silnika.
Aha.
Jeśli chodzi o naftę i diesla, jest mniej więcej podobnie, no ale na paliwie już może przejechać maksymalnie dobę, no i niestety silnik jest do wymiany, bo jest to zbyt suche paliwo po prostu.
A pojemność baku jest jaka?
1900 decymetrów sześciennych, więc sporo.
Dwa pokoiki, jeden dla kierowcy i jeden dla załogi. Można wchodzić?
Oczywiście, zapraszamy do środka. W środeczku nie możemy nagrywać. Oj tak. Ja tu mam chyba najciaśniej ze wszystkich jako dowódca, ale może zaczniemy
No właśnie, co my tu mamy?
od najciekawszego. Gdzie mamy pana działonowego? Zapraszam gdzieś bliżej. Na działonce.
Ja mam tu usiąść?
Oczywiście.
O rany.
Będzie ciekawiej.
Uważać na głowę najbardziej.
Będzie ciekawiej. Tam jest o, właśnie hełmofon.
Ale ciasno.
Uwaga.
Dobra.
I tak, tutaj mamy stanowisko działonowego, czyli tutaj pana, który jest odpowiedzialny, że tak powiem, za obsługę armaty i karabinu sprzężonego. Mamy tutaj celowniki, tak jak tutaj pan zaglądał, jest celownik główny działonowego. Obok mamy celownik zapasowy działonowego i tutaj generalnie możemy jeszcze działać w termowizji, co w sumie jest bardzo fajne zarówno w dzień, jak i w nocy. Bardzo dobrze widać cele.
Jakby było włączony laser, to widać, że podczas laserowania wyświetla się odległość i armata sama ustawia się do tej odległości.
Rozumiem.
Łącznie z typem amunicji, jaka jest.
Mhm.
Co można od razu prowadzić jakby w środek celu strzelać, można tak powiedzieć.
Dobra, czyli tu jest
Gdyby...
Tu jest termometr, tu jest główny i tu jest zapasowy.
termowizja, tu jest główny celownik, to jest zapasowy.
Tak się dzielą, można powiedzieć.
I na przykład
Tym obracam całą wieżą, ale w ogóle nie ma takiego jednego przycisku, że wciska się i wystrzeliło?
Nie, tu jest ogólnie, tu jest spust. Na ręczny, taki, że z wolantem, ale też jest, można po prostu, jeśli armata jest po prostu w jednym miejscu, jeśli cel jest na przykład nieruchomy.
Rozumiem. W ile celów można strzelać z ilu różnych broni równocześnie?
3 maksymalnie chyba, bo wydaje mi się, że dowódca może strzelić z 50, działonowy z działa lub z karabinu i też jeszcze ładowniczy może strzelać,
3 maksymalnie. Tak. Ze sprzężonego karabinu
A ten płyn, który widzimy, to jest co?
tylko razem daje nam informację do strzału. To jest płyn hydrauliczny, który tutaj trzyma nam w ryzach armatę, ponieważ ona przy strzale do 30 cm się nam tutaj wychyla.
żeby nie wypadła.
Ja mam takie specjalne
Okej.
Zamek się cofa.
osłony, żeby nie zgniotło mi nogi. Tak samo tutaj ładowniczy, który będzie nam ładował naboje, też ma swój zakres, brzydko mówiąc, w którym może się znajdować ze względów bezpieczeństwa. No, 30 cm to jest całkiem dużo, jak ona się tutaj wychyla.
Ale rozumiem, że jak to wystrzeli, to huk jest w środku olbrzymi, tak?
Znaczy my generalnie jesteśmy zawsze w homofonach, bo
Mhm.
Ale huk jest olbrzymi.
Ale mimo wszystko.
sam silnik produkuje bardzo dużo hałasu. Jest huk, ale bardziej mi się osobiście wydaje, że jest go słychać po prostu z zewnątrz
Okej.
Tak, tak, chyba tak.
niż jako tako z środka. Tutaj po prostu jest, mocno się kurzy, no i przede wszystkim wylatuje nam kryza, no też robi trochę hałasu, jak się odbija w środku. Ale jest wrażenie, bardzo duże wrażenie. <laughs> Na pewno ze stanowiska ładowniczego jest bardzo duże wrażenie.
O jest.
I jest załadowane. I tutaj
Aha.
odbezpieczam i jest.
I wtedy albo ja bądź działonowy oddaję strzał.
Okej. To ten pocisk jest nie dość, że ciężki, to jeszcze strasznie długi i taki mały.
Ogromny jest przede wszystkim.
Ciężko tutaj manewrować z tym wszystkim, nie?
No.
Gdy ja na przykład jak przenoszę te pociski, no to jest prawie taki jak ja, więc to bardzo komicznie wygląda, ale jakoś sobie radzimy.
Aha. Okej.
<laughs> Tak, przy ładowaniu pieca zawsze sobie wyłączamy możliwość jego zasuwania. Z tego względu, że no czasami się zdarzały wypadki, nie u nas, ale w armii amerykańskiej palce potrafiło obcinać. Bo on jednak jak do połowy już się domknie, to już później tak, nie ma takiej blokady, idzie, po prostu przycina ręce.
Mhm. Idzie.
Na to otwierająca gąsienicę.
A da się wyjść dołem?
Nie.
Znaczy nie, dołem nie, w Abramsie nie.
Tutaj nie.
On był tak konstruowany, żeby właśnie przy jakichś wybuchach min Żeby właśnie nie odrywało tych elementów, no bo na to są czołgi narażone.
Okej.
Niby mają ten własny...
Bo te starsze czołgi chyba dało się, nie?
Tak, w Leopardach jest tak samo, tylko że to jest jednak element osłabiony, jeśli chodzi o spód.
Mhm.
Więc Amerykanie raczej nie stosowali tego. Załoga, jeśli chodzi o pancerz, jest mega bezpieczna w czołgu. Jest grubość.
Czyli wszystko wybucha, amunicja wasza wybucha, wy sobie siedzicie, czekacie, aż wybuchnie
Tak.
Aż się
cała.
Czekamy po prostu, aż się wypali, żeby mieliśmy...
wypali. Dokładnie.
Bo pierwsza reakcja by była, uciekamy, nie?
Panika.
Tak. No bo wiadomo, że taki wybuch pewnie przełowiłby
Okej.
Ale no z prostego względu mamy włazy bezpośrednio przy składzie amunicji, więc po prostu pożar by nas parzył, gdybyśmy
nas w środku.
Mhm.
się ewakuowali w trakcie. Także trzeba troszeczkę poczekać. Wiadomo, że no są nerwy i stres.
Dobra, a jak się celuje w cel, który jest 50 km dalej? Bo go nie widać.
Poprzez obliczenia kątu pomiędzy armatą, podniesieniem armaty a celem.
Ale, no dobra, ale ten cel sobie namierzacie dronem jakoś wcześniej, czy?
Bo to leci. Są wysunięte obserwatorzy i nasze rozpoznanie, że nam namierza, podaje współrzędne.
I oni podają koordynaty jakieś?
Tak, podają współrzędne z mapy i po prostu załoga sobie ustawia sobie swoje współrzędne, ładuje amunicję.
Czy jak jesteśmy w okolicach Sulejówka, to moglibyśmy, nie wiem, w stronę Żyrardowa nawet strzelić.
No tak, dokładnie.
Spróbuj moich cukierków, Krzyśki o smaku czekolada chili, dostępne tylko w sklepie SFD. Użyj kodu ZERO i zamów taniej.
Partnerem programu jest aplikacja inwestycyjna XTB. XTB. Tu pracują Twoje pieniądze.
Partnerem strategicznym kanału Zero jest Kuchnia Vikinga, największy dostawca dań gotowych w całej Polsce.
Najlepsze cashbacki w ponad 150 sklepach. Płać i oszczędzaj z kartą Zen.
Sport lubi zaskakiwać, ale nie tych, co grają w fuksiarz.pl. Odbierz zwrot do 1000 zł w gotówce za pierwszy zakład.
Kliknij w jeden z polecanych filmów, aby obejrzeć najlepsze produkcje kanału Zero.